Dziękuję za przybycie. W dwa tysiące dwudziestym roku, w bieżącym roku umija, mija trzydzieści pięć lat od powstania Izby Regionalnej w Dolsku. Zaprosiłam dzisiaj panią Wiesławę Szerwelek, ówczesną panią dyrektor i twórczynię Izby Regionalnej zbiorów, żeby opowiedziała nam dzisiaj o historii właśnie naszej Izby Regionalnej. W międzyczasie proszę także, aby podpisywać się w księdze pamiątkowej, która jest tam na stole. Bardzo dziękuję i oddaję głos pani Wiesi.
Tak jak tu powiedziała pani dyrektor, w dwa tysiące osiemdziesiątym piątym roku powstała Izba Regionalna. Ale ja tak się ustawię, żeby tym niczego nie zasłaniać. Ale ponieważ, i y, może tam z kronik już ktoś czytał, było to przy Ośrodku Kultury Skraj. No i dwa lata istniało przy Skraju. No i tak to się stało, że w osiemdziesiątym siódmym roku jest tam w kronice dokument, zostało to przydzielone bibliotece. No więc z tych zbiorów, które miałam w domu, bo do dziś ponad pięćdziesiąt procent tych zbiorów jest nadal z prywatnych materiałów, po prostu zaczęłam przynosić własne. Tam głównie zabawki, całe te działy związane z naczyniami, z jakimiś urządzeniami y, y, takimi gospodarczymi. I ponieważ zaczęło coś być, zaczęło przybywać, to już inni się kusili. Zaczęły przybywać rzeczy od mieszkańców, którzy zobaczyli. Na takiej zasadzie przybyło na przykład z ulicy Podgórnej całe szefstwo, bo to rodzi, klan cały Hoffmanów. Po prostu jak już coś było, a i coś się znalazło, to jakby łatwiej też było innym powiedzieć, my też przekażemy. Ale y, około trzydziestu lat temu y, za nami, tam za panią Moniką jest, stoją żarna. Wiecie, to jest ewenement, bo najczęściej żarna to albo tylko oglądamy y, te y, koła, albo jakiś tam, nie wiem, coś, jakiś element, a to są żarna, które są czynne. I to było około trzydziestu lat temu, przy ulicy Garncarskiej stał domeczek, bardzo malutki, sympatyczna chałupka i ona, i za, za tym budynek gospodarczy. I w tym budynku gospodarczym były te żarna. I rodzina państwa Gmerków, czyli Stefan i Teresa, już wtedy myśmy się tu wszyscy znali, jak to w Małym Dolsku, przekazali te żarna. I jak już potem ten domeczek, zanim ten wasz powstał, był rozbierany, to również wyprosiłam, żeby mi takie drzwi też przekazali. Tam są drzwi ciekawe, okucia, tu chłopcy troszeczkę się odsu-, o, takie już dzisiaj niespotykane. To były drzwi między kuchnią a pokojem.
Jak budowana była kanalizacja w Dolsku na początku lat dziewięćdziesiątych, to yy, kopałam ja w, w ogrodzie. W ogrodzie między Kościelną a Garncarską ten dół. I to wszystko są efekty. Tak możecie stać. To wszystko są efekty. Aha, i jak chodzi o zbiory. Pracowałam, robiłam to wiele lat. Ym, I tak jak tam wynika od osiemdziesiątego siódmego roku, stopniowo, stopniowo. Ale skądś się te drobiazgi musiały wziąć? Miałam trzy dobre dusze przez moją działalność. Trzy dobre dusze, dzięki którym to, co teraz oglądamy, jest takie, a nie inne. Była to, była to Wanda Tomczak, której niestety już między nami nie ma, a wielu wie, kto to był. Ona, dzięki niej jakby nabierałam siły, docierałyśmy do ludzi. Te zdjęcia z różnych organizacji ktoś musiał rozpoznać. Bo ten dział to jest ciekawy też dla dzieci. Tu na przykład opowiadam dzieciom, jak dziadkiem ostrzyli noże, jak to wyglądało. Tam przy żarnach to. I nie wiedzieli na przykład ci z Masłowa ostatnio, do czego to służy. Tu gdzie Jasiu, to, to odsuń. Właśnie myśleli, że sanki. Słuchajcie, to tak jest. A oni, no, no tak, ale to już dla niektórych jest, wiem, ale dla niektórych to już jest czarna magia.
Do cięcia kapusty w moich czasach to... Ja to robiłem osobiście.
Oni już nie rozumieją. I jak chodzi o kroniki, to kronika Izby, bo ja myślę, że tu nasza władza kochana, bo wiem, czy już widzieli, bardzo zapraszam, żeby zobaczyli, jak to działało. Jest wszystko co do dnia. Od pierwszego dnia mojej pracy w Izbie do ostatniego dnia odejścia na emeryturę. Jest wszystko. I tak samo było w bibliotece, a teraz leżą kroniki do podpisania. Jakbyście z dzisiejszego dnia się tam wpisali, to byłoby bardzo miło. No i tak to wygląda. Także z kronik, ja myślę, bardzo wiele będzie teraz wynikać, jak i co, artykuły wszelkie. No i udokumentowałam strój wielko, nasz regionalny, nasz regionalny z, tymi nie, z tym czepkiem, z tymi niebieskimi, niebiesko-białymi ubiorami. To jest wszystko w tamtej gablocie, ale to trzeba ze spokojem. A strój taki codzienny, ale no bardziej kościelny. I to przekazała Ciachowska Kazimiera chyba, co z Hadzyni. A tu było, jest strój męski na takie właśnie sytuacje już bardziej kościelne. To przekazała Małgosia Gronek. W dziale takich życia codziennego jest bardzo wielki ogrom, ale naprawdę nie dalibyśmy rady omawiać szczegółów, ale myślę, że się tu jeszcze...
Pani Wiesiu, zapraszamy też Państwa również na pozostałe spotkania tematyczne, gdzie Pani Wiesia dokładnie może nam opowiedzieć o różnych zbiorach.
Właśnie!
Ja chciałabym tylko też dopowiedzieć, że pomieszczenie, w którym się znajdujemy, to jest jeden z pierwszych projektów unijnych, który został zrealizowany w naszej gminie. Tutaj przy wielkiej pomocy pana burmistrza ówczesnego, pana Henryka Litki, Litke, udało nam się Zdobyć to wyposażenie, gdzie te zbiory mogły być umieszczone.
Tak, no to jest niezmiernie, dlatego ja się nigdy nie odważam mówić, że twórcą, ja tylko zbiorów, bo i zresztą jak to było projektowane, to ktoś bardzo mocno z głową myślał, że zostawił te wszystkie wiązania dachowe, te słupy, te, to jakby dodaje klimatu.
Dzięki temu jest
Tak, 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 tak. Także ja już wtedy nie byłam pracownikiem, jedynie przyszłam potem po, po władzy.
I prosimy Państwa też o wpisywanie się do księgi, bo już czas nagli.
Coś mnie tu...
Także bardzo prosimy.
To zależy.